DZINOLD dostał wezwanie do Urzędu Skarbowego. Oczywiście zostawcie subskrypcję na tym kanale. DZINOLD opowiedział o tym, jak musiał tłumaczyć, czym on się zajmuje, że jest influencerem, youtuberem, streamerem i tak dalej.
Ełki od 100 tysięcy do 1,5 miliona. Ja miałem wezwanie do urzędu skarbowego. Pytali, co robię, czym się zajmuję. Wszystko im wytłumaczyłem, że jakby tam po prostu gdzieś tam mój ryj jest rozpoznawany w internecie i tak dalej, i tak dalej. I pani tam na przykład pytała się o fakturę taką jedną, nie najwyższą, ale taką no, spoko. Ona mówi, i co, na czym to polega? Ja mówię, no, że mówię, jestem ambasadorem po prostu tej marki. Marka wchodzi ze mną we współpracę. Ja otrzymuję ilość świadczeń miesięcznych, które muszę wykonywać. Na przykład dostaję deal ambasadorski na rok. Mam stałą kwotę comiesięczną. Muszę wykonać po prostu dane świadczenia dla firmy. Ona tak patrzy na tą fakturę i ona patrzy na mnie i ona mówi, i oni panu za to płacą? Ja tak siedzę na nią patrzę, mówię, no tak, mówię, no właśnie pani tłumaczę. Mówię, że firmy mi za to płacą, bo jestem ambasadorem.